No i dobra, zaczynamy. Wjeżdżamy w te tereny tutaj. Naprawdę fajny teren. Niby środek miasta, a fajnie zielono. Czasami jeżdżą tutaj samochody, offroady tak zwane. No a my tutaj jedziemy na Keewayu. Kiedyś tutaj także biegałem. Moje najdłuższe zawody to było dwadzieścia jeden kilometrów w biegu górskim, ale na ten moment już nie biegam. Ale nie będę mówił dlaczego i tak dalej, bo to nie ten temat.
Teraz po prostu jedynie jestem tutaj czasami na spacerach. Jedziemy powoli, trawa jest mokra, jest jeszcze poranna rosa. No cóż, a opony w Keewayu, no nie ma co ukrywać. Gdzieś musiały być koszty obniżone. Są to najtańsze chińskie opony, także zobaczymy, czy gdzieś się nie poślizgnę. Fajny teren do jazdy na rowerze, także mi się tutaj zdarza. Na takie fajne poranne przejażdżki po pracy. Jak jestem po nocnej zmianie, to jest tutaj tak fajnie pusto. O, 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 o. Także fajne na przejażdżki na rowerze, na bieganie, na spacery. Na motor może niekoniecznie. Jak już to może na jakiegoś crossa, także tutaj czasami jeżdżą, chociaż nie za często. No i jedziemy. Cóż, trzeba Keewaya sprawdzić w różnych warunkach. Może za jakiś czas uda się wybrać w jakąś małą wyprawę, która mi się marzy. Nie wiem, czy to będzie w tym sezonie, czy tym motorem, bo w planach na przyszły sezon jest prawo jazdy i kupno czegoś większego, ale ze względów ekonomicznych na małe spalanie tego motorka to fajnie by było wybrać się w jakąś taką, w takiego małego tripa po Polsce, na przykład Beskidy, Bieszczady, zebrać jakąś fajną ekipę i pojechać, ale to na razie wszystko jest w planach, bo na razie moja przygoda jeszcze się zaczyna, to jest zaledwie półtora miesiąca, no ale na pewno nie żałuję.
A sprawdzić się trzeba w każdych warunkach, także i, i takie warunki trzeba sprawdzić. Jak widać, nie jest to jakiś teren straszny, nic tam nadzwyczajnego. Na razie jedzie się całkiem dobrze. Oczywiście w cudzysłowie, nie jest to asfalt. Można sobie popodziwiać przyrodę. Jest naprawdę fajny teren. Można poczuć odrobinę klimatu crossowego. Też musi być fajna zabawa. Jest jeszcze dosyć wcześnie, bo jest godzina ósma trzydzieści w sobotę. Także ludzie po tygodniu pracy chyba śpią. W południe jest tutaj troszkę biegaczy, trochę ludzi z psami, troszkę na rowerach. Nie ma ich za wiele na szczęście. Także taki, że tak powiem, dziki, trochę zielony teren. To jest coś fajnego, jeżeli jest to w pobliżu gdzieś miejsca zamieszkania.
Tu jest odrobinę piasku, kamieni. Także powolutku. O, szarpie troszeczkę. Ale cóż, jedziemy. Zobaczymy. O, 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 o. No, piasek jest trudnym, niebezpiecznym terenem. Widać od razu, że rzuca. Kamienie już nie są tak groźne. Spróbujemy sobie zrobić. Oj, nie o to mi chodziło. Idzie jak burza. O.
No i w sumie powolutku wyjeżdżamy i to było na tyle tego terenu, ale można było troszkę poczuć czegoś innego, sprawdzić się odrobinę piasku, odrobinę mokrej trawy, trochę dziur, trochę wybojów, trochę kamieni.